W dniu dzisiejszym znajdujemy się w Krzeszowie, kino za rogiem. Co się w dniu dzisiejszym odbędzie?
Premiera filmu promocyjnego, który zrobiliśmy w ramach lokalnej grupy działania. Jest to projekt, który organizujemy międzynarodowy ze stroną czeską i z Partnerstwem Ducha Gór. Ale tak naprawdę dzisiaj zaprosiliśmy gości, żeby zobaczyć ten film promocyjny. Ciekawostka jest taka, że no oczywiście, ponieważ lokalna grupa działania działa na terenie ośmiu gmin, film miał trwać cztery minuty, troszeczkę będzie dłuższy. No to wiadomo, że bardzo dużo pracy trzeba było włożyć, żeby wybrać takie ujęcia, które pokazują nasz piękny obszar. Ciekawostką, jak powiedziałam, jest to, że robiła nam to firma HandZaround, firma, która ma stałą siedzibę w Australii. Historia jest taka, że pani Hanna pochodzi ze Starych Bogaczowic, studiowała w Anglii, tam poznała swojego męża Zaka, który jest Australijczykiem. I w momencie, kiedy zrobili kiedyś piękny film o Starych Bogaczowicach, to, to, to wpadliśmy na taki pomysł, że w ramach projektu, w ramach działań promocyjnych, bo, bo, bo oprócz filmu będą jeszcze różne wydawnictwa, które robi nam Stowarzyszenie Plan, firma Plan z Jeleniej Góry, pan Rafał Fronia. Ale wracając do filmu, film będzie pokazywał pod kątem turystycznym taką zajawkę, zachęcenie do tego, żeby zobaczyć, pokazać turystom, jaki nasz obszar jest piękny. Więc dzisiaj zaprosiliśmy na premierę tego filmu. Zaprosiliśmy gminy, przede wszystkim te osoby, które z nami współpracowały przy tym filmie. Chcieliśmy im też podziękować, ale chodzi o to, żeby dzisiaj jeszcze będzie króciutkie szkolenie dla wszystkich osób w gminach zajmujących się promocją, żeby pokazać, w jaki sposób umieścić je na YouTubie, żeby ten film miał jak największą oglądalność, no bo to o to chodzi. To filmu nie robimy dla siebie do, do koperty, tylko po to, żeby on w internecie przez różne media po prostu budził zainteresowanie, no i przyciągał do nas turystów, ale w ogóle pokazywał nawet nam, mieszkańcom, bo jak się dzisiaj obejrzy ten film, to zobaczyć, jak to, ile miejsc jeszcze sami musimy pewnie zobaczyć, sama się na tym złapałam, jak pięknie to wygląda z lotu ptaka, bo dzisiaj daje takie możliwości, taką możliwość technika. No i naprawdę myślę, mnie się film bardzo podoba, ale to wiadomo, o artystycznych rzeczach każdy ma prawo mieć do własnego zdania. My też jesteśmy emocjonalnie w biurze z nim związani i mam nadzieję, że taki odbiór będzie również.
Pani prezes, ja zapytam się o projekty. Trwają te projekty i na jakim etapie one są już?
No, powiem tak, praktycznie z projektów mamy rozdane wszystkie środki finansowe, niewiele tam jeszcze zostało. I dla przedsiębiorców, i na rozwijanie działalności gospodarczej, i na granty. Najwięcej pieniędzy jest, może nie pieniędzy, najwięcej projektów jest grantowych, bo one są za małe pieniądze, ale angażujące dużą społeczność. Będziemy jeszcze ogłaszali nabór na rozwijanie działalności gospodarczej. To jest bardzo dużą popularnością będzie cieszyć ten konkurs, bo niemal codziennie mamy telefony do biura, kiedy ogłosimy ten nabór i to będzie późną jesienią, bo jesień już za chwilę się zacznie, ale będzie późniejszą jesienią. Przypuszczalnie gdzieś za miesiąc już można się tym na poważnie interesować.
No a powoli, więc wnioski są, zaczynają się, a teraz jest realizacja, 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 tak żebyśmy wszyscy nie mieli żadnych problemów z rozliczeniami finansowymi. Także kręci się, powiedziałabym, i mamy też projekty współpracy, będziemy jeszcze robili projekt współpracy bardzo duży z wypracowaniem marki lokalnej. I to będzie bardzo duży, duży projekt, gdzie będziemy współpracowali z całą społecznością, bo chcielibyśmy jednak mieć markę lokalną z zarejestrowanym certyfikatem, z logiem, żebyśmy mogli tą markę lokalną przyznawać, no ale to musimy to wszystko wypracować i od początku do końca będziemy chcieli tą markę wypracować, mieć wszystkie dokumenty, być może zło-, złożyć nasze logo do, jak opatentować, ale to wszystko wymaga pracy i to za chwileczkę już zaczniemy z tym ruszać. To też jest bardzo duży projekt, będzie trwał pewnie dwa lata.
No i gala to podsumowanie będzie tych projektów niedługo już.
No więc z galą, z galą zobaczymy, jak to będzie, kiedy, bo to jest tak z tymi projektami, że one się, one się jak gdyby nakładają w różnych terminach. I tak trudno jest, bo tak jedne się kończą, następne się zaczynają, następne znowu. Także, także tutaj będziemy mocno, ale też już idąc jak gdyby tropem programu Działaj Lokalnie, kiedy ta gala głównie na te małe inicjatywy, no cieszy się dużą popularnością i, i daje możliwość poznania się tych ludzi, pokazania, co było trudne, ale co ich cieszyło. Więc planujemy coś takiego zrobić. Na ten moment nie potrafię odpowiedzieć kiedy. Musimy taki termin wybrać, żeby w miarę było dużo tych projektów już zrealizowanych, rozliczonych i wiemy, że można się tym pochwalić.
Ja myślę, że później będzie spokojnie czas na to, żeby jeszcze porozmawiać o tym, jak się Państwu podobało, ale teraz no, głównie chciałabym poprosić Panią Hannę i Pana Zaka i im podziękować bardzo za współpracę, bo powiem, że to była sama przyjemność. Państwo naprawdę e, e, no, traktowali nas, że my wszystko wiemy e, i bardzo szanowali nasze zdanie za każdym razem, także bardzo jest nam miło. I tutaj takie kwiaty na ręce Pani Hanny, proszę, za to artystom podziękowania i drobne upominki od nas, od nas.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję. O, nie, nie trzeba było naprawdę. Na początku tylko chcieliśmy właśnie podziękować paniom bardzo za współpracę, bo cudownie się e, z paniami pracowało i dziękujemy za zaufanie nam bardzo.
Tak, proszę.
No i też chcieliśmy podziękować wszystkim biznesom, które były, biznesom, gminom i atrakcjom, które były w, związ- e, w tym filmie. No i oczywiście przepraszamy, że nie, nie udało się ująć więcej e, waszych wspaniałych miejsc i atrakcji, ale jak widzieliście, film był bardzo krótki, e, w sensie
I tak jest czterdzieści sekund
I tak miał być, tak, i
tak.
dłuższy niż było
tak jest
<laughs>
w umowie
dłuższy niż w
Tak, więc e,
było.
planie, tak.
no, ujęliśmy to, co się udało, ale wspaniale się ze wszystkimi wami pracowało, więc dziękujemy bardzo. No i dziękujemy bardzo za zaufanie.
Tak, dziękujemy również.
Już.
Państwo jak przyjechali w grudniu, to akurat na ujęcia zimowe, to akurat śnieg spadł. Było wszystko pięknie. Teraz na letnie ujęcia również pogoda była fajna, także myślę, że
Państwo u nas byli niecałe trzy miesiące w sumie w całym
tak.
Tak.
roku. Nie wiem, co by było, gdyby byli cały rok.